Cześć, witajcie na moim kanale JBL15. Jak na moim kanale będzie 1000 godzin oglądania filmów publicznych i 450 subskrybentów, to nagram jaki chcecie odcinek, tylko napiszcie w komentarzu. Najlepsze komentarze pozdrowię na filmie oczywiście. I więc tak. Bardzo bym prosił, abyście wbili mi 1000 godzin. Bardzo bym chciał mieć 1000 godzin i 450 subskrybentów. Bo już się nie mogę doczekać, kiedy to będę miał. Jak będzie, to nagram zajebisty odcineczek. Napiszcie tylko w komentarzu, z komentarza najlepsze komentarze pozdrowię na odcinku. Napiszcie, jaki chcecie i nagram za 450 subskrybentów i 1000 godzin czasu oglądania filmów publicznych. Z mojej strony to już byłoby na tyle. Jeśli Wam się film spodobał, zostaw łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować kanału JBL15. I zapraszam do oglądania moich filmów, bo jeszcze trochę godzin do wbijania jest. Tak więc zapraszam do oglądania filmików, do subskrybowania i lajkowania. Z mojej strony to już by byłoby na tyle. Łapeczka w górę, zajebisty komentarz. Komentarz oczywiście będzie pozdrowiony na filmie. I subskrybuj. Lajkuj. No i tyle. A ja nagram jakiś zajebisty odcineczek, tylko napiszcie w komentarzu. Do zobaczenia niebawem. Cześć, ziomeczki. Do zobaczenia, ziomale. Czekam na zajebiste komentarze pod tym filmem. No i subskrybowanie i oglądanie moich filmów. Cześć.